Nie.
Ja uwielbiam ją.
Ona tu jest. I tańczy dla mnie.
Bo
Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją.
Uwielbiam ją.
Ona tu jest. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją I w sercu schowam na dnie.
Że porwę ją. Nie. A, a, o, o.
Ale mnie zlagowa. O kurde, ale lag. O ja pierdziu. O, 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 o. O, o, o. O, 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 o. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Nie ukrywam, Przyjemność.
Sprawia to przyjemność. Kochać tylko moje serce wie. Oddałbym nie jedno. Narka.